Witajcie w kolejnym odcinku z pokazania, jak Reforged zmienił Warcrafta trójeczkę. I znowu lecimy nieco szybszym tempem niż w kampanii, niż z ludźmi. I tutaj mamy akolitę pięknego z nożykiem.
Zgodnie z twoją wolą. Tak się stanie.
A ze mną jest
Będę tymi
Tros.
jak zawsze.
oczyma.
Ducha mamy. Gul. Gula to chyba pod kwestią głosu to najmniej zmienili.
Szczerze bardzo dobrze.
O, plukactwo. Ale więcej ma ta dupa.
Łe. Mm.
Po co komu Sylwana, jak mamy coś takiego?
<laughs>
No dobra, lecimy dalej. Wóz mięsa. Mamy tutaj <laughs> ciało na katapulcie. Mamy tutaj jeszcze trumnę i milarkę do mięsa. Dobra, lecimy dalej.
Dokonaj wyboru.
Pies podziemi. Fajne pajączek.
Tak się stanie.
Gargulec. Banshee. No dobra, Banshee to przyzwoicie wygląda.
Ładny.
Lecimy dalej.
Jaka jest wola cienia?
Nekromanta. O, mogę sobie szkielety robić.
Nekromanta to akurat bardzo ładnie wygląda.
No, te różki, ta laska z wężem.
Brałbym go.
Zrobię, jak każą cienie.
<laughs>
Obsydianowy posąg, czyli taki egipskie nieco, anubisowe.
On wygląda właśnie jak Anubis.
Mamy tutaj żmija lodowego. I ogółem, co patrzymy, o, baron.
Cierpliwość się wyczerpuje.
On ma taki grobowy głos, taki już poniżej skali.
No.
Dobra, Liszeł.
Prowadź mnie.
Ale Liszeł to ciekawie wygląda.
Ale Licz bardzo ładnie wygląda akurat.
Nareszcie Lisz nie wygląda jak Kel'Thuzad.
Nie spodziewałem się. No, ale bardzo
No.
Tak się chcesz, śmiertelniku.
No dobra. Upiorny władca? A może upojny?
ładnie.
Upojny władca.
Dobrze, że nie,
<laughs>
Czego chcesz, śmiertelniku?
dobrze, że nie ulany. Przynajmniej ten.
A to poczekaj.
Czas jest ulotny.
Dobra. Crypt Lord. No jest fajnym żuczkiem.
W końcu mu buzi widzę.
No. No dobra, teraz budyneczki standardowe, czyli nekropolie i tak dalej. Teraz to mamy dużo większe tempo nagrywania niż z ludźmi.
O wiele.
I przy okazji nagi to dodajemy po prostu do elfów, bo to samo.
No.
Według lore.
Może i nie są orkami, ale kolce też mają swoje nieumarli. Ale to ładnie wygląda, że tutaj są takie jajeczka. Czerwone. Smocze jaja.
Jajeczki. Smocze jaja.
Tak. Smocze jaja. No dobra, teraz przechodzimy do takich specjalnych postaci, czyli Nerubianina z podziemi, Gargulca, który jest gargulcem, szkieleta, który jest szkieletem, mag szkielet, który jest magiem szkieletów i niszczycielem, który jest niszczycielem. Ale ciekawie zamysł robili, że to właśnie latający Anubis jest.
No, to powiem ci.
I tutaj mamy włóczki.
Żuczki.
Od Anubaraki i tak dalej. Tutaj mamy zombiaczka.
W końcu jak zombie wygląda.
No. Troszeczkę ma tutaj kręgosłup nieco chyba uszkodzony.
Auć.
I tutaj mamy stateczki. No, nieumarłe. <coughs> Ale ogólnie zauważyłem, że tutaj jest taki ciekawy kryształ na tym latającym.
A no, faktycznie.
I jeszcze ma taki ogonek.
No to jest ale ładnie, ładnie to akurat wygląda.
No.
To wygląda taki skorpion.
Latający.
Coś nie tak?
No.
No dobra, Kel'Thuzad i Kel'Thuzad.
Moje talenty są do twej dyspozycji. Ktoś mnie wzywał?
Dobra. Poszli sobie.
Słucham.
No, Sylvanas.
Jestem tutaj.
Ale ją chyba wzięli prosto z wprowadzenia Battle of Azeroth.
Nadeszła oczekiwana chwila.
Chyba ta darła mordę.
Pamiętasz, kiedy ona tak krzyczała.
Ale w końcu wygląda jak Sylvanas, a nie jak Banshee.
No. Bo pewnie na początku nie myśleli, że Sylvanas będzie miała taką wielką rolę. Dobra, teraz Pit Lordzi.
Ojejku.
Wielkie mięso.
Manar, o Jezu.
I on za bardzo głosu jeszcze nie ma. On po prostu syczy.
Zadławił się.
Ale ma jakieś chociaż specjalne ruchy. Dobra, Archimond.
Męczy mnie to czekanie.
O, ciekawe rzeczy.
<laughs> To może się udać.
O, Hellhunty.
Mam lepsze rzeczy do roboty.
Azgorlor. Nie kojarzę typa.
Ale pieniężny młot.
No.
Kil'jaeden.
<laughs> Taka mniejsza trochę wersja.
No. Magtheridon.
On ładnie akurat wygląda, jeśli ma być szczery.
No. I ma typo pitlordzkie ruchy.
Nikt nie dorówna mej potędze!
Anubarak. Arthas.
Uważaj.
O, Arthas na swoim koniku.
Nareszcie. To mi się bardziej podoba.
Artsman.
Uważaj. Byłem głupcem, ufając światłości.
Dobra. Teraz pora na
Lord,
Niebawem ruszę na łowy.
Dead Lordów.
pół tych. No, Dead Lordów.
O cóż znowu chodzi? Papo Protos kakademona. Dziwne to zaklęcie.
<laughs> Ale teksty to
<laughs>
Taki właśnie miałem.
będą niezłe.
Niebawem ruszę na łowy.
On taki mniejszy.
Czego chcesz, śmiertelniku?
O, ulaniec.
To twój pomysł?
Ja O, ja nie mogę.
Świetnie.
Jaki ulany.
Zgoda.
Ale te malutkie skrzydełka.
Świetnie.
Ładnie.
Świetnie.
O.
Moje talenty są do twej dyspozycji.
O, Kel'Thuzad. No, przyzwoicie wygląda.
Brr. Prawilniak.
W rzeczy samej.
Mal'Ganis.
Witaj.
Czyli typek, którego będziemy ciągle ganiać. On ma...
<laughs> Spoko.
Ciekawe będzie.
To twój pomysł?
O, Sylvanas.
Wydaj rozkaz.
Wyjdź mi z nią, proszę.
Czas wyrównać rachunki.
No dobra. Lecimy dalej.
O cóż znów chodzi?
Tichondrius. On to już taki przykokszony wygląda.
No, on akurat
Niewychowany prostak.
dobrze wygląda.
A co ja będę z tego
To może się udać.
Varimathras, te bogobrody.
miał? Słusznie.
Brodacz jaki fajny.
No. I teraz specjalne budynki.
Zrobię, co będzie trzeba.
Brama demonów. Spichlerz. O, widać, że tutaj błędy graficzne są.
No, faktycznie ty.
Zobacz. Nie spodziewali się, że będziemy je obracać. Te stateczki. Tutaj wielki Kil'jaeden. Tutaj królisz w lodzie. Przeklęty. Plukactwo. I Kel'Thuzad.
Coś nie tak?
No i to było tyle bodajże z nieumarłych. Następne będą nocne elfy i nagi. Dziękuję za oglądanie. Do następnego i cześć.
Trzymajcie się.